Okej, kamera ruszyła, a ja jestem znowu z wami. Moi drodzy, dzisiaj zdarzyło się coś zupełnie niesamowitego, ale zaraz o tym powiem. Mam nadzieję, że ucieszyliście, wielu z was się bardzo ucieszyło z tego powodu, mianowicie, że, że po prostu znowu zacząłem, zacząłem nagrywać i znowu powróciłem po prostu do was po jakimś tam czasie, ponad miesiąca nieobecności i dzisiaj kolejny z moich niesamowitych filmów. <laughs> Poprzedni był niesamowity, dlatego że się znowu urwał. Bardzo wam dziękuję. Przez dwa dni, czy tam dzień, nie, półtorej dnia okazało się, że już ponad tam, nie, nie będę tego liczył i podsumowywał, ale yy, <laughs> tylko patrzyłem, jak to rośnie, to, to wasze wyświetlanie tych, tych filmików. Także cieszę się, że jesteście ze mną i że tutaj znalazłem yy, was wielu, znajduję, wielu z was znajduje na moim kanale wartości, czy jakieś tam treści, które by chciało na nim zobaczyć. Słuchajcie, moi drodzy, to jestem ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Do takiego kreatywnego i pięknego życia was bardzo, bardzo gorąco zapraszam. Na tym kanale znajdziecie takie rzeczy niesamowite, które, których nie znajdziecie nigdzie indziej. Co tu będzie? Będzie oczywiście profesor Wiktor. Dzień dobry, moi drodzy, i tutaj wraz z Adamem będę niejednokrotnie bardzo szybko i mówiąc, yy, ktoś kiedyś powiedział, że kobiety tylko mogą mówić i myśleć, a mężczyzna natomiast yy, jedynie myśli, kiedy myśli, nie mówi, a ja będę mówił i myśląc, będę myślał i mówił o tym, co myślę. Czyli będę wam pokazywał świat plastycznie rysując i malując piękne obrazy. Oczywiście, czy to będą obrazy piękne, czy nie, to już od was zależy, ale ja będę tutaj z wami się tym dzielił. Razem z Adamem. I to właśnie będzie pan Wiktor. Pan Wiktor, który, który tutaj będzie się pojawiał, bo wiem, że też lubicie, że kiedy się pojawia, będą inne też postaci, bo już tutaj nie tylko Adam Razik potrafi z Wiktorem pracować, ale i z wieloma innymi osobami. Natomiast Wiktor dlatego jest bliższy, no bo robi to, robił to w tej, w tej dziedzinie, w tej branży, którą robi to też Adam Razik. Moi drodzy, ostatni odcinek urwałem, jakoś było to jak zwykle, to też, to też można by było o tym powiedzieć, że to jest domeną Adama Razika właśnie urywanie filmów. Nie tylko urywanie wątków, które gubi i, i zmienia. To się to, to kojarzy właśnie z tym, co powiedział właśnie przed chwilą profesor Wiktor, że y, kobiety potrafią jednocześnie myśleć i mówić. Myślą to, co mówią. Natomiast my jako gatunek, <laughs> czy, czy po prostu podgatunek męski, męski ród, my raczej, jeżeli myślimy, to myślimy. Jeżeli I nie, nie ma potrzeby wtedy mówić. A jeżeli mówimy, to mówimy. Także yy, to będzie też tak. Yy, ostatni się urwał, dlatego że przy, przy wątku, kiedy mówiłem o pasji Van Gogha yy, i o tym, że yy, ta obietnica na cel, yy, czyli osiąganie jakiegoś dochodu, czy jakiegoś yy, sławy, yy, wielkiej, wielkiej popularności i, i wielkiego nazwiska i uznania, nie zawsze, nie zawsze po prostu się pokrywa z tym, co, co na co dzień robimy. Kurczę, dzisiaj, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj yy, spróbowałem, bo tak zauważyłem, że widać po, po, na mojej twarzy już oznaki zmęczenia yy, życiem, yy, monotonnym życiem artysty, malarza. I, i, i dzisiaj spróbowałem, yy, ustawiłem sobie czołowo reflektorek, jest piękny, słoneczny dzień listopadowy, a ja tutaj będzie, to taka próba też oświetleniowa, jak to będzie wyglądało. Może będzie, może będę właśnie w ten sposób drugą sobie przywalę jeszcze od dołu, nie będzie widać moich tutaj załamań na twarzy różnych. Ale to już taki, taki trend jak zwykle u Razika. Van Gogh to robił z pasją. Mówiłem o tym, że jestem rozczytany ostatnio w lekturze listów do brata Vincenta Van Gogha. Niesamowitą tam pasję odnajdziecie. Zachęcam, zachęcam do lektury tej, tego, tej książki. Po prostu jeżeli kochasz, jeżeli kochasz malarstwo, kochasz malowanie, jeżeli chcesz to robić, to musisz tą książkę przeczytać. Po prostu wiele rzeczy zrozumiesz, wiele rzeczy, o których ja oczywiście będę tutaj niektóre wam tutaj, pewnie wielo, wielokrotnie wam będę jeszcze tutaj, pojawią się one i, i wypłyną wraz z jakimiś tam treściami, które się ze mną wy, ze, ze mnie wyleją, natomiast to po prostu musicie. Są, ja będę wam też parę podsuwał tutaj i tematy, i filmy, i autorów, i, i różne, nawet też kiedyś tak, taką rzecz robiłem i do tego będę musiał też wrócić. Linki w opisie filmu będę wrzucał wam linki polecane przeze mnie. To jest, to jest tak, że na co dzień jak czymś żyję, na przykład dzisiaj, wczoraj rozpocząłem oglądanie, po prostu sypiałem, już, już była druga czy trzecia w nocy i oczy mi się zamykały, dlatego przerwałem oglądanie tego filmu, ale znalazłem piękny film pod tytułem Marzyciele, też o tym powiem przy okazji najbliższej. I, i po prostu będę wam tu podsuwał może linki, może ten wejście przez tył, o, o, w ogóle o pasji, o tym, jak można stać się, bo generalnie w waszych opiniach, w waszych listach, w waszych do mnie prośbach, poza tym, że chcecie, żebym wam oceniał wasze prace, zwróćcie uwagę na to, że ja nie będę, będę oceniał, oczywiście znaczy oceniał. Ja nigdy nie będę oceniał, nigdy wam nie usłyszycie z moich ust tego, że powiem, słuchaj, facet, albo słuchaj, Madzia, czy tam Asia, czy inna yy, Jolu, po prostu weź, daj sobie siana i odpuść.
Do kosza, tak? Do śmieci. Nie możesz malować, nie będziesz. Nie mogę, nie, nie powiem, nie usłyszycie ode mnie czegoś takiego. Ja wam raczej podpowiem, co zrobić, żeby ten obraz, który mi wysyłacie, był z moim, moim zdaniem, to też nie jest jakoś tam oceniające i nie musicie tego brać pod uwagę, jeżeli, jeżeli nie chcecie, ale możecie się z tym zgodzić bądź nie, ale po prostu powiem wam, tu więcej kontrastu, tu wzmocnij ten kolor, tutaj poszukaj jakichś yy, niuansów, czy innego, innych odcieni tej barwy, czy in, yy, z innej jakiejś tam, yy, z innej yy, palety coś tam rozwiązanie pod, jakiś pod, podsunę, tak? Także w takiej mierze to owszem, tak, to, to powiem, ale to nie będę tego nazywał ocenianiem, nie będę tego nazywał krytyką, bo to nie leży w mojej gestii i nie, nigdy nie chcę, bo wiem, że to może jedno, nawet no, proste, głupie zdanie może wam zburzyć wasz świat, albo ja wiem, jak wiele krzywdy może taka jedna opinia wyrządzić, a po, poza tym, no wielcy ludzie tego nie robią, nie? I skromni. <laughs> Nie no, po prostu tak, taka jest prawda, że po prostu no, nie może być tak, że, że yy, opinia, yy, a wielokrotnie, ja już teraz yy, pomijając, yy, znaczy yy, wychodząc z tego naszego, na, na, naszej płaszczyzny, naszej perspektywy, naszego tutaj kreatywnego, yy, plastycznego, tego malarskiego świata, to po prostu jest nieraz w życiu bywa tak, że po prostu jedna opinia, jedno głupio palnięte zdanie może po prostu złamać komuś życie, nawet kończyć się, nie wiem, skończyć się samobójstwem, czy, czy już tam nie, nie, nie odnosząc tego do tak radykalnych rozwiązań takich, ale, ale może to tak być. Dlatego, słuchajcie, chcę dzisiaj skończyć ten wątek yy, i powiedzieć wam o, yy, o moich nowościach i o tym, yy, jakichś tam yy, zaszłościach, które poprzednio, poprzednio nie wypowiedzianych. Natomiast chcę podsumować ten wątek, wracając do, do meritum tego, co tutaj chcę robić i podsumować ten temat, czyli jak to powołanie w sobie odnajdywać i co jest najważniejsze, żeby to, co robimy z pasją, żeby z tego żyć i żeby to nam przynosiło radość i, i, i miłość, i satysfakcję i w ogóle uwielbienie i, i nasze zadowolenie i, no i wszystko, wszystko, co, co sobie, co sprawia, że, że to, co kochamy, co, co miłujemy, uwielbiamy, że to, to po prostu ym, jest tą naszą domeną doskonałości, domeną geniuszu, czy tam dziedziną, yy, dziedziną yy, geniuszu, czy tam wspaniałości. Yy, także ten, natomiast yy, jedną rzecz na, na, na wstępie muszę jeszcze, na wstępie, połowa filmu mija, ja na wstępie, yy, powiedzieć to tak. Ostatnio mówiłem o tych moich nowościach, o tych moich planach związanych z wydawnictwem, czyli magnesu finansowego, poradników i tak dalej. Mówiłem o tym, że magnes finansowy i tam Oczywiście tam tego nazwiska zabrakło. Zacząłem Jeffrey, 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 otóż chodziło o Rossa Jeffriesa i bo to z tego jak gdyby, nie jak gdyby, no, też nie lubię tego słowa, z tego się to wzięło za sprawą też Alka Bucznego, takiego, są, zdarzają się na, na naszej drodze, ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli uczeń jest gotowy, to nauczyciel się znajdzie i tacy nauczyciele na mojej drodze się znaleźli, którzy sprawili, że jestem tutaj, gdzie jestem, w tym momencie, w którym jestem. I też o tym w książce wam też powiem, ale to chodziło właśnie o to, o to nazwisko. Ross Jeffries, Ross Jeffries, on to robił, zrobił zupełnie w innej, w innej działce, bo on to zrobił tam do tego, jak zdobyć kobietę i tam sobie przyciągać tutaj te, te, te sprawy tutaj, no, jak to powiedzieć, jak sobie te relacje, czy tam te, te, te do podrywania, do takiego zdobywania kobiet, natomiast tutaj ja to za, za sprawą też Alka Bucznego właśnie, to właściwie to Alek to, to, to pierwszy zrobił, on to wykorzystał, ja tam potem poszedłem, Alek już nie żyje, jest bardzo był świetnym człowiekiem, też moją książkę chciałbym tak po, po części jemu zadedykować i, i generalnie w ogóle to dobrze się stało, że właśnie padło tutaj to nazwisko, Aleksander Buczny. Jeżeli jest ktoś z Was, na, który oglądacie mój kanał, a mieliście kiedykolwiek, kurczę, no znowu nie wiem, żebym się tym teraz nie, roz, nie rozkleił. Jeżeli mieliście kiedykolwiek kontakt z Alkiem Bucznym, czy byliście na jego szkoleniu, czy korzystaliście, po prostu znaliście Alka, to napiszcie do mnie. Chciałbym po prostu skontaktować się z jego, wiem, że miał czworo dzieci i chciałbym skontaktować się z jego rodziną, znaczy jego żoną i chciałem po prostu zrobić coś, coś fajnego. Kurczę, dobra, nie ma. Proszę Was, jeżeli, jeżeli, jeżeli znaliście Alka, to napiszcie do mnie. Okej, słuchajcie, każdy do czegoś został powołany. Nie ma takiego... Jestem osobą wierzącą, nie wiem jak wy, jestem katolikiem, chrześcijaninem i uważam, że każdy, nie ma dla Boga, dla absolutu, dla naszego Stwórcy, dla naszego, dla opatrzności, nie ma nikogo, że tak powiem, bezrobotnego. Każdy do czegoś został powołany, czy to do tego, żeby być, nie wiem, takim ogólnie do miłości, ogólnie naj, najprostszym, ja teraz przepraszam, że takie kwestie poruszam, ale jeżeli, jeżeli um, Zostałeś powołany do tego, żeby być szczęśliwym, no to wszyscy do tego jesteśmy powołani. Szczęśliwi, żyć, żyć miłością i, i, i zasłużyć sobie kiedyś tam na to, na to życie wieczne, jak, na, jak nasza wiara mówi o tym, to jest to takie, takie powołanie takie nasze szczegółowe, tak, że jeden zostaje malarzem, jeden zostaje górnikiem, inny zostaje sprzedawcą, jeszcze inny nauczycielem, lekarzem i tak dalej. Dlatego mi o takie powołanie to już nasze szczegółowe chodzi. I to nie jest tak, że na przykład jeżeli dla tych osób wierzących, że jak to mówi ksiądz Pawlukiewicz, mój, mój też jeden z moich, mm, kocham księdza Piotra Pawlukiewicza, jest po prostu nierewelacyjny, zachęcam was też, też do oglądania na YouTube, znajdziecie jego bardzo dużo filmów po prostu i, i możecie, mm, ale on taki przykład podaje, on to odnosi do, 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 do małżeństwa na przykład, że, że jak to jest na świecie, ten świat nasz skonstruowany, że tam to nie jest tak, że aniołowie tam siedzą z krótkofalówkami i mówią tam, tam, to, tu idzie tam Rysiek z Trzcianki i tam Danuśka z, z jakiegoś tam Piotrkowa, nie? I żeby oni tam, pan z, sobie wymyślił, że oni będą razem, będą później kiedyś stanowi małżeństwo, że aniołowie tam pracują nad tym krótkofalówką, no tu już tu jest tam gdzieś tam na ten, gdzieś, że gdzieś, gdzieś tam się spotkają i tak dalej. Tylko to jest na tej zasadzie i, i, i w końcu stworzą ten związek, poznają się i, i zostaną małżonkami. Y, y, to jest tak, że po prostu mm, każdy z nas ma, ma wolną wolę, ale yy, podsuwa nam te rozwiązania, podsuwa nam... Ja na przykład w swoim życiu miałem na swojej drodze i byłem... Zwróćcie uwagę na to, że nasza domena doskonałości, nasza ta, ta dziedzina, w której jesteśmy najlepsi, ona się wykluwa i, i jak gdyby rozkwita i rozpoznajemy ją, najlepiej ją rozpoznać, już to, o tym też mówiłem, z tych pierwszych naszych dziecinnych lat, kiedy mamy, nie jesteśmy obciążeni, jeszcze nie jesteśmy tymi naszymi wszystkimi, które nam społeczeństwo, środowisko nam da, nakazami, zakazami, których tymi, tymi schematami, szablonami, które nas, przekonaniami, które dostajemy od świata, tylko kiedy jesteśmy w pełni, żyjemy tu i teraz, żyjemy z tą pełną wrażliwością, tą, tą ciekawością świata i wtedy ja, jak będąc dzieckiem, miałem, byłem i, słuchajcie, skończyłem szkołę muzyczną, byłem krótkofalowcem, byłem modelarzem, byłem tym, chodziłem, czyli sklejałem modele, krótkofalow, tym, w klubie krótkofalowcem jakieś połączenia ze światem, z Argentyną, z jakimiś krajami. Później byłem kolarzem, byłem, chodziłem tym, już później jako, jako nastolatek, uprawiałem judo, siatkówkę, byłem po prostu wiele, wiele Ja mogłem być równie dobrze yy, znanym akordeonistą, bo grałem na akordeonie, skończyłem pierwszą, yy, pierwsze szkołę muzyczną pierwszego stopnia. Mogłem równie dobrze zostać, nie wiem, na przykład właśnie modelarzem, mogłem zostać yy, tym. Nawet lekarzem mogłem zostać, bo też miałem takie ciągoty. Aktorskie miałem ten... Ale jakoś mi ten, ten, te okoliczności mi tutaj... Yy, Pan Bóg nie podsunął yy, takich, takich... Yy, tylko jakoś mnie tak ukierunkował, tak tych, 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 no, te wybory, wy... Oczywiście to było moje, bo to było, te moje upodobania kształtowały się wraz z wiekiem, wraz z jakimiś tam sytuacjami. On mi to podsuwał i ja, ja tych, tych wyborów dokonywałem. I byli, były osoby na mojej drodze, które mi jakoś tam pomagały, popchały w tym, w tym kierunku, ale były takie, które mi powiedziały, ty nigdy nie będziesz malował, tak jak jeden z profesorów na, na akademii. Ale to też może być, i, i zobaczcie, że to też dla was może być niejednokrotnie bardzo, bo to z przekory zrobicie. Nieważna jest motywacja, czy to będzie z przekory, czy to będzie właśnie yy, takie, taka, taka, wiecie, z prądem, że ty od dziecka namalowałaś najlepsze obrazy, ty, ten orzeł twój, ten, ten, pamiętam taki mój ojciec był, yy, moi rodzice, to moja mama jest mistrzem kucharskim, mój ojciec pracował w zakładach, słynnych zakładach piwowarskich w Głubczycach i, i, i jako kierowca i po prostu yy, od młodych lat chciałem być taki jak tata, tam jeździć tym samochodem, te samochody, o, to mogłem być jakimś kierowcą po prostu w ogóle. Faktem jest, że mam prawo jazdy już od ho, ho, ho i, i, i kierowcą jestem też, jak, jak to każdy pewnie facet yy, niezłym się jeździ, nie? Ale, ale po prostu chodzi o to, że mogłem być tyle, tyle tych i malowałem, mówię, tu orzeł, tu jakiś tam, jak tata wyjeżdża z zakładu tym swoim żukiem, czy jakimś tam, po prostu obrazów na swojej drodze. Były takie strzały, że po prostu buty spadają, a były też takie, że wiecie, no po prostu malowałem gdzieś taki obraz. Już go o tym chyba na kanale też wspominałem, on chyba jest w Kaliszu teraz. Yy, pewno pani go kupiła gdzieś tam na, za pośrednictwem jakiegoś tam, yy, gdzieś tam w internecie go pokazałem i, i poszedł yy, na pewnej sieci tam tej sprzedażowej. Ale tam, jeżeli kiedyś yy, ci, jak to się mówi, yy, ci tacy analitycy, historycy sztuki yy, będą badali gdzieś za sto dwieście lat, kiedy już Adam Razik będzie tam ho, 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 yy, Gdzieś tam dawno pamięć o nim zaginie, a może właśnie ci tacy koneserzy będą tam wyszukiwać i odnajdą ten obraz, to tam na tych warstw będzie, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści, ten obraz był naprawdę gruby, tam było, to był obraz życia. Ja mam teraz jeszcze jeden taki, ale ten to już chyba będę tak kultywował tą tradycję moją. I ktoś by powiedział z takich twórców, to też nie ma schematów, nie ma, nie ma, że tak powiem, reguł, ale, ale słuchaj, no dwadzieścia warstw farby, no przecież jak to wygląda, to, co to jest? A z drugiej strony to te obrazy mają, obrazy mają duży... To jest piękne w malowaniu, w malarstwie. Oczywiście znowu nie powiem tego, że chciałem powiedzieć, żeby to podsumować, ten, ale zwróćcie uwagę na moje, okej, na, na takie, takie wrażeniowe moje, niech tam sobie pogadam jeszcze sobie dzisiaj, że to jest naj, najpiękniejsze w tym, w tym, to tak wciąga, że po prostu to można ciągle zmieniać, to można ciągle jakoś tam doskonalić. Tak jak mówię, artysta ten sceno, sceniczny, jakiś tam muzyk, pieśń, ten piosenkarz nawet, tam aktor, zagra rolę i koniec, tak? No wiadomo, może przy produkcji filmu to można tam zrobić kilkanaście dubli, żeby tam coś poprawić i tak dalej. Natomiast poszło, złożony, zmontowany, poszedł. Później może po latach zrobić jakąś tam coś tam, ale to już film skończony, powieść napisana, yy, utwór wykonany, koncert wykonany, tak? A my jednak, my artyści malarze, już nie bójmy się tego słowa, bo kiedyś też yy, tego słowa się obawiałem, yy, określać siebie jako artystę, yy, no ale powiedzmy, że artyści, malarze, yy, malarki, powiedzmy też, żeby to było tak, chociaż jako, jako całość, i, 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 i panie, i panowie, yy, możemy, mamy tą możliwość, żeby po prostu poprawiać, żeby ten obraz, kiedy jeszcze jest w naszej pracowni, możemy go doskonalić, poprawiać, i, a może nawet sobie po prostu go przemalować i zrobić tak, jak Adam Razik to robi. Słuchajcie, kończę, bo znowu czas dobiega końca. Miałem powiedzieć jeszcze parę ważnych rzeczy, zaraz zrobię następny filmik szybciutko. To byłem ja, Adam Razik. Żegnajcie pan. Do następnego razu. Na razie.